Ale z tej strony oczywiście ja, BigWant. Witam Was na serii, której bardzo, bardzo dawno u mnie było. Przy okazji muszę bardzo podziękować mojemu kumplowi Diwajtkowi, że nagrał Dishalangę. Nie Dishalangę. Ale cięciwa. Ale kamieniołomna giera. Ja pitole. Dobra, gramy, nie przejmamy się. Ale jest kamieniołomność na maksa, no. Nie wiem, to chodzi, jakby tak chciało i nie mogło. Chyba Domiemu to oddam, żeby naprawił, nam poklikał coś, bo to jest nieprawdopodobnie kamieniołomne. No ale gramy kolejny odcinek Lechickiej Przygody. Skończymy tę serię, może zaczniemy jakąś kolejną, może coś innego. Chciałem, żeby nie było niedokończonych spraw. Może Liberację tu nie dokończę. Przygody dziadka Blimora ze Skyrima to seria może zakończona, może nie. Ale chociaż dokończymy lechicką grę, bo... No bo tak, bo materiał ten jest sponsorowany oczywiście ze środków gospodarstwa hrubieszowskiego. Więc no, na rzecz odrodzenia Lechii. Muszę wam pokazać, jaka to była kiedyś taka tradycja i tak dalej. No to co to są za dzieje? To są dzieje wyprawy krzyżowej na Lechię. Jednej z wypraw krzyżowych na Lechię, już nie pamiętam której. Wypraw krzyżowych na Lechię było kilka. Myślicie, wyprawy krzyżowe to się zazwyczaj wam kojarzy, że to są takie pustynie, pustynne tereny i tam rycerze, wielbłądy są, ale to nie tylko, bo to też może być właśnie na Lechię. Na Lechię atakowali, bo Lechia była potężna. Lechia była potężna i Lechia nie chciała ugiąć się przed watykańskim ramieniem. Pod watykańskim butem, można by powiedzieć. Więc walczyli. Walki były ciężkie. Nałożona została klątwa na cesarzy lechickich. Zostały różne podejmowane działania, ale Lechitów nikt nie mógł pokonać. No więc o Lechii muszę wam powiedzieć, że wiedzieli nawet wasi dziadzie, dziadkowie przed zaborami, bo dopiero zaborcom udało się wykrzewić tradycję lechicką. Dlaczego tak było? Bo Lechitów nie dało się pokonać siłą, oni byli przepotężni. Ale jak się dało pokonać? Dało ich się pokonać tym, żeby nie wierzyli w to, że są Lechitami. Tak się ich dało pokonać. Powiem wam tak. Stary człowiek i morze. To napisał Ernest Hemingway i on tam wskazał, że człowieka można zniszczyć, ale nie pokonać. I tak samo Lechię można zniszczyć, ale nie pokonać, bo Lechia trwa, Lechia trwa w nas.
Póki wierzymy, że Lechia jest, to Lechia jest. I właśnie tak wykorzenili lechickie tradycje. Teraz nadal to jest kultywowane, bo chcą jeszcze bardziej. Jak widzicie, na przykład różne są rzeczy, na przykład zakazywane, czy nakazywane, że nie można na przykład różnych rzeczy robić. A to wszystko po to, żeby z was tą lechickość wykrzewić. Po prostu, żebyście nie byli lechitami. A ja wam powiem, ludzie, obudźcie się, bądźcie lechitami. Bądźcie lechitami. Tak by chcieli wasi dziaduszki, tak by chcieli. Tak właśnie by chcieli. Tak chcieliby oni. Więc wam muszę skazać, że no, fajne jest rypanie w Kajkosza. No, powiem wam, że podoba mnie się. Jest bardzo wyborna ta gra. No, a trochę jest kamieniołomna, ale to wyszło w czasach dawnych. Ale muszę wam powiedzieć, że kamieniołomna, ale kamieniołomna. No nie wszystko, co jest nie kamieniołomne, to jest fajne. Czasem kamieniołomność też właśnie fajna. Na przykład teraz macie wolne. Porypcie sobie w coś, porypcie sobie w to. No. Ja pitole, ile tu wszystkich tych jest tych. Ja nie wiem, jak wam ten odcinek coś może puszczę w spedzie. Bo nie wiem, co tak ma wyglądać. Kamieniołomność jest po prostu. No ale rypiem. Napiję się medziku. Właśnie trzyletni, już 3 lata leży. Stwierdziłem, że dzisiaj potestujemy, bo dziś jest środa. 13. Już taki dzień się nie powtórzy w tym roku, 13 maja. Więc wasze zdrówko, widzowie, Magic. Jest to Magic lipowy, z miodu lipowego, z dodatkiem skórki pomarańczy. Co tu jeszcze pływa? Tu jest jeszcze... Jak to się nazywa ten? Taki ten. Nie goździki, tylko to są takie... No nie wiem. No, takie korzenne coś. I jest tu jeszcze dziurawiec. Taki magic, taki magic. Nazwany on jest, podpisany rok 2017. No, fajnie. Spróbujemy. Ale dobry. Naprawdę wyborny magic. Uch, ale grzeje. Grzeje, jest syndrom. Mocny to jest magic, mocny. Mocny magic.
Mocny mecik, ale bardzo dobry, fajnie grzeje, ale dobrze rozgrzewa na wieczornych. Ale oni chodzą. Kółko graniaste, tu ale grusza. Przypomniała mi się ta gra. Rune Halls of Valhalla. Tam właśnie fajnie można było zasadzić drzewo. Znaczy ja bym zasadził drzewo, fajnie było. Ja jakie to jest kamieniołomne, on tak bije. To jest taki metek, on metka bije. Aj! Nie, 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 nie. Masz. To jest, on ma ciosy jak Mike Tyson. Bang. No, bij, bij, wóz, wóz, wóz. Dobra. A jeszcze ten, jeszcze nie padło. Dobra. Drzewo padło, nie będzie trucia. A polecam kanał pana Pawła Szydłowskiego. Jest to wybitny historyk i badacz przede wszystkim. Bo historyk to on czyta takie książki, co już są i on nic nowego nie potrafi odkryć. I on tylko się wzoruje tym, co napisali okupanci. A to jest badacz, to jest prawdziwy badacz, naukowiec. No. Chyba już końcówka poziom Xa, bo już tak czuję. A będę ich omijał, nie chce mi się trochę ich tłuc. Przez to cięcie oddam kompa, czy tam kompa, może gierce mi coś naszprycuje, dokręci śruby. <coughs> I będzie rabotać jak należy. O, smok. Fajnie. Dobra, uważajcie na siebie. Ałe.